To jest dziewiętnasty wiek, zły czas dla kobiety, a ty masz do wiedzy pęd oraz szóstkę dzieci. Musisz walczyć tak jak lew, by się zmierzyć z losem, znieść ostracyzm, hejt i gniew, często nie mieć grosza. Konsekwentnie jednak brniesz w kolejny życia. Jesteś sama, ale wiesz, wybór jest jak przykaz. Powiedz, jak to robi się, Mario Stanisławo. Skąd wiedziałaś, czego chcesz i czy chciałaś sławy? To jest dziewiętnasty wiek, a ty ruszasz w drogę. Jakie życie wszędzie jest, taką masz odpowiedź. To mężczyzna zawsze był wędrowcem, tułaczem. Jakże często nie masz sił, jakże często płaczesz. Spokój znajdziesz tylko tam, gdzie wysokie drzewa, gdzie się świat wymyka z ram i gdzie możesz śpiewać. Powiedz, jak to robi się, Mario Stanisławo. Skąd wiedziałaś, czego chcesz i czy chciałaś sławy? Powiedz mi, skąd bierze się tak wiele odwagi? Ona dla mnie także jest sprawą wielkiej wagi.